Moich łez, tylu łez, jestem po to, by kochać też. To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo. Nie dodawaj mi, to nie ja, to nie ja, nie ja. Jestem po to, by kochać, wiem. Chcę być wielkim płomieniem.
Dalej nie, dalej nie, do początku tej kamery.
Wszystkich
Dobrze.
To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo. Chociaż dosyć mam łez, moich łez, tylu łez, jestem po to. To nie ja skradłam niebo.
Przysięgam, zaraz pogadamy.
Edyta Górniak, przed chwilą skończyła się próba. Za kilka godzin koncert. Proszę powiedzieć, jakie samopoczucie po próbie?
Jakie samopoczucie? Denerwuję się oczywiście bardzo, jak zwykle. To już jest tradycja chyba u mnie. Jak mam ważniejszy koncert, którego się boję, to zazwyczaj jestem w niedyspozycji. Tym razem znowu się przeziębiłam, więc mam nadzieję, że nic się nie wydarzy, że, że nie wiem, że nie stracę głosu w połowie pierwszej piosenki. Nie wiem jeszcze, ile wykonam piosenek. Myślę, że zależy to od publiczności, od tego, jak się będzie bawiła. E, planuję zaśpiewać trzy. E, trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że wszystko pójdzie pomyślnie, że nie będzie większych wpadek za na żywo, więc może się właściwie wszystko wydarzyć.
A czy jest pani z siebie zadowolona po próbie?
Czy jestem z siebie zadowolona? Nigdy nie jestem z siebie zadowolona. Trochę może traktuję to inaczej, ponieważ być może będzie to mój ostatni większy telewizyjny występ przed moim wyjazdem do Londynu.
Y, Pewnie to pytanie zadawali już pani dziennikarze wielokrotnie, ale ja muszę powtórzyć. Y, Nowa fryzura, nowy image, czy tak?
Chyba tak.
A czy to pani decyzja własna, czy może po konsultacji z kimś?
To pomysł stylistów angielskich, ale decyzja moja.
Nic, powiem ci to przed koncertem, miej tylko w rozumie sprawa zapowiedzi Edyty.
Tak.
Tylko ten to hasło.
Y, My cieplutko, ładnie z Markiem się...
Mówię o tym w tej wcince dla Marka, ale tam jeszcze być może wejdzie jej dodatkowa piosenka i ja ustalę tryb z nią, tylko żebyśmy pamiętali, że mam ci to powiedzieć.
Wiemy, pamiętamy o tym doskonale. Dobrze, z Edytą. Okej. Mhm. Dobrze.
Zespół Varius Manx po próbie.